Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Mordeczki, z tej strony V X P L była. <clears throat> Dzisiaj ubiłem cztery tysiące pucharków i wytestujemy sobie, wytestujemy sobie e, Tika. Tikiem, Tik, e, Tika ma mój brat, ale no mówi, że taki za dobry to on nie jest.
Halo?
Także lecimy na zbiory klejnotów.
Aha, słuchawek nie masz, serio.
Dobra.
Liczba nie
Dobra. Mam Mortisa, Bo i Tika, tak samo ma Tika. O Jezu. O matko, ludzie, uciekać. Uciekać.
Znowu ci ten bot zabrał. Co za bambo.
Oh my god, Mortis nas robi, nie. Nie wierzę, Mortis. Odejdź, Mortis. Kurde.
Co za bambo.
A, o, dobra, leży, leży, dobra. Jest dobrze, jest dobrze.
Ja...
Atakować go szybko, szybko.
Ja mam włączone cały czas.
Kurde, jak? Jak nie mogłem się ruszyć, kurde.
Ale wtedy nie, ja nie mogę tak, bo ja...
Ojej, prze...
Bo ja mam zepsuty głos w tym, znaczy zepsute głośniki w moim telewizorze. I bym nie słyszał.
Także
No, bo Kuba kiedyś założyć kable, kable A U X i został w środku i nie da się naprawić.
lecimy. Dobra, mamy odliczenie. Uciekać, uciekać.
Ale wycisz mnie.
Uciekać, ludzie, uciekać.
Jakbyś mógł trochę się do telefonu przybliżyć i głośniej mówić.
Uciekajcie, ludzie. Uciekajcie, ludzie. Kurde mać.
Bo ja mam słuchawki założone.
Uciekaj, Bu. Uciekaj, Bu.
Co?
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Easy, dobra. Gierka wygrana.
A nie mam nic innego za...
No mówię, to była jedna gierka razowa, także <clears throat> dziękuję za oglądanie. A, zapomniałem jeszcze, zostawcie subika i łapkę i napiszcie w komentarzu, czy lubicie, lubicie grać tikiem, czy w ogóle, czy macie więcej, więcej puszek ode mnie. No i to było na tyle.